Proszę. Nagrywasz to?
No.
Normalnie?
Nie.
Panie Pawle. To pan...
<laughs>
Ale, ale wieje. Panie Pawle.
Ona dzwoni. Mm, płyniemy!
Ja się boję. Nie. Panie Pawle.
Cicho. Płyniemy sobie. No co mnie chlapiesz? Kto zgadnie, gdzie jesteśmy? No, przestań!
Ale teraz...
<laughs> Boże. No dobra, spokojnie.
Jo, koniku, jo.
Około to będzie tak trwało właśnie tak dziewięć minut. O nie, płyną.
Płyną chłopaki. Nagraj ich. Jak ratownicy do nas ostatnio że nie mamy tylko
Dobra. Płyniemy. Płyniemy. <laughs> Ogólnie jest bardzo fajnie. Tam kogoś już ratownicy przyłapali, ale no. I co ty tak trzęsiesz? Boże.
Ale wieje dziś.
Ogólnie my jesteśmy bliżej tych skał, tylko że po prostu ja mam oddalone ten.
A jasne.
Ogólnie jest bardzo fajnie. O, chłopacy płyną.
Chłopaki płyną. Nagraj. Jak płyną.
Nie, już dzisiaj nam dali.
Nagraj, nagraj, nagraj. Nie będą zaraz mówić. O, panie Pawle. Ja wiem, już rozmawialiśmy, mogę.
Nie no, proszę, nie płyńmy.
Naprawdę. Zobacz. Nie, nie. Patrz jak oni... A oni nie, a oni płyną, zobacz.
No bo oni już wracają.
To.
Oni.
Już tam tak bzdury gadać, dziadek. Przecież pływaliśmy z wiatrem.
Panie, proszę, bo ja się boję.
Płyniemy, ja się boję. Ja też, ja też, to bardzo.
Jak nie można wrócić.
Nie można, nie, nie. Oni, a jak oni wrócili?
No ale oni mają stabilniejsze.
No patrz, ale wieje. Jezu, jak wieje, zobacz jak nas ściąga. To jest niebezpieczne. Boi się, Urszula? Urszula, ja się boję.
No bo, ale oni mają stabilnie... O, tam ktoś pływa.
No nie, co ty? Nie, nie wrócą. Co ty? On nie wróci. Ten pan nie wróci na pewno.
Ale to nie wiem, czy to jest słup.
Nie, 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 nie. On nie może wrócić.
A ja nie wiem, czy to jest słup.
Nie, to jest słup.
Płyńmy, luzujmy się, dobrze?
Nie.
Możemy się wyluzować trochę?
Nie.
Czy musimy zdenerwować?
Tak.
Możemy się zdenerwować?
Mhm.
Dobra, to się denerwujemy i płyniemy.
Mhm.
Wcześniej też wiało, Urszula, nie wiem, czy pamiętasz.
A musimy tam płynąć.
Tak, tak, to aż, aż mnie telepie.
<laughs>
Ale jest niebezpiecznie.
Wiem, że na pewno dzisiaj spadniemy.
No muszę, muszę. Ja tu teraz spadłem. Możemy teraz spaść?
Mm. Nie, bo chłopacy wracają, to nie.
Nagrać nic nie widzę.
Jest przepięknie. Tutaj jest taka restauracja. Ogólnie. Tu. Sam, nie wiem, czy widzicie. Takie tutaj białe. I tutaj jest morze i jest bardzo, bardzo ładnie.
Znowu mnie ugryzł. Znowu mnie ugryzł. Rekin.
Musimy tam płynąć.
Tak, nie, bo tam gdzie jest ten pan, gdzie nie może płynąć ten wiatr.
Ale może...
Nie, nie. Urszula, ja cię tylko proszę jedną rzecz, tak?
Nie.
Mogę cię coś poprosić?
No co?
Nie marudź. Tylko to.
Ale no ja się boję!
Ale to lepiej. Strach. Dobra, płyniemy tam, bo tam jest trudno wrócić. Nie mogę.